Przenosimy się, proszę Państwa, teraz do Gdańska. Tam jest doktor Janusz Sibora, historyk z Uniwersytetu Gdańskiego. Witam, panie doktorze.
Dobry wieczór, miło mi powitać z Gdańska w ten szczególny sylwestrowy wieczór.
Panie doktorze, to jest pierwszy sylwester prezydencki organizowany w Wiśle. Czy były już takie sylwestra?
Trudne pytanie. Ceremoniał państwowy przewidziany na dzień, pierwszy dzień Nowego Roku, był to ceremoniał szczególny. I zarówno przepisy protokołu państwowego, a taki istniał w okresie międzywojennym, szczegółowo w rozdziale siódmym mówiły, iż w pierwszy dzień Nowego Roku, jest to dzień okolicznościowy, głowa państwa przyjmuje życzenia uroczyste od przedstawicieli władzy prawodawczej, od korpusu dyplomatycznego i od społeczeństwa. Więc był to dzień pracowity dla głowy państwa w dwudziestoleciu międzywojennym przez cały ten okres. Także była to zarówno i tradycja, która ukształtowała się już od roku dziewiętnastego, w zasadzie dwudziestego, bo w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym naczelnik państwa Piłsudski bardzo skromnie spotkał się tylko na zamku w kasynie z żołnierzami, z przedstawicielami Ministerstwa Spraw Wojskowych i wydał rozkaz do swoich żołnierzy. Natomiast od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego Dzień Nowego Roku był szczególnie celebrowany, jeśli chodzi o stronę tę formalną i etykietalną, więc tego dnia głowa państwa przyjmowała życzenia od społeczeństwa i tam byli wówczas wszyscy przedstawiciele społeczeństwa. Zjawiali się w Pałacu Łazienkowskim. Pierwsze dwa takie spotkania były w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym i dwudziestym pierwszym, a w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim po raz pierwszy życzenia składano w trzechsetletnią rocznicę zakończenia budowy Zamku Królewskiego na zamku w Warszawie. Wówczas wróciły też meble z Rosji. Także był to już zamek przygotowany do tego typu uroczystości. Muszę powiedzieć, że Sylwester dla elity drugiej Rzeczpospolitej musiał być zapewne nieco krótszy, dlatego że już o godzinie dziesiątej trzydzieści naczelnik państwa rozpoczynał swój dzień. To wiemy dokładnie z zachowanych archiwaliów.
Bardzo zatem było pracowicie. Proszę powiedzieć, co teraz mówi protokół dyplomatyczny, jak głowa państwa powinna świętować nadejście Nowego Roku?
Mogę odpowiedzieć w ten sposób, że formalnie te przepisy, o których ja mówię, w zasadzie nigdy nie zostały odwołane. Yy, aczkolwiek już pod koniec okresu międzywojennego w trzydziestym ósmym roku po raz pierwszy, yy, pierwszego stycznia wpisywano życzenia yy, w księdze yy, audiencjonalnej i yy, przyjęcie było kilka dni później.
przyjmowanie życzeń przez głowę państwa, natomiast później był, był bal wydawany przez głowę państwa, z reguły w połowie stycznia, czyli w około dwunastego, czternastego stycznia. No cóż, czasy się zmieniają, zwyczaje się zmieniają. Obecnie większość państw stosuje zasadę taką, iż spotkanie z korpusem dyplomatycznym głowy państwa następuje w pierwszej dekadzie czy w pierwszej połowie miesiąca. Tak czynią, tak czynią inne państwa, aczkolwiek proszę zwrócić uwagę, że tradycja życzeń noworocznych składanych przez głowę państwa społeczeństwu jest tradycją szalenie kultywowaną. Na przykład w Japonii to jest jeden tylko z dwóch dni, kiedy społeczeństwo może wejść do ogrodów cesarskich i może zobaczyć rodzinę cesarską. Ale też bardzo dużą wagę przykładają głowy państwa, jeśli chodzi o prezydenta Niemiec, jeśli chodzi o sposób składania życzeń i to jest dokładnie analizowane, sposób składania życzeń narodowi przez na przykład kan- panią kanclerz jest nieco inny, ma charakter bardziej polityczny, natomiast życzenia prezydenta mają, są utrzymane w klimacie bardziej rodzinnym. Na przykład we Francji warto zwrócić uwagę, życzenia noworoczne składane przez prezydenta od czasów Chiraca poprzedza Marsylianka, a niedawno wprowadzono taki dodatkowy element, że kiedy jest, na ekranie pojawia się flaga francuska, również pojawiają się zdjęcia już bardzo nowoczesną techniką elektroniczną wykonane, które pokazują przebytą w ostatnim roku drogę. Muszę powiedzieć, że zarówno przemówienie prezydenta Francji, jak i prezydenta Niemiec jest zawsze bardzo dokładnie analizowane i przez media wewnętrzne, i przez prasę światową. Także wracając z kolei do pytania, jeśli chodzi
Panie doktorze, a jak w Polsce powinno, powinno wyglądać to składanie życzeń przez głowę państwa?
Moim zdaniem nie powinny to być życzenia nagrane, powinny to być życzenia y, składane na żywo. Y, natomiast, y, natomiast muszę powiedzieć, że w okresie międzywojennym nie spotkałem się z sytuacją, aby, aby właśnie głowa państwa, czy to marszałek Piłsudski, prezydent Wojciechowski, czy prezydent Mościcki opuścili stolicę. Zawsze przyjmowali pierwszego stycznia życzenia na Zamku Królewskim lub wcześniej w Pałacu Łazienkowskim. Także tu mamy od, no, nieco inną próbę wprowadzenia zapewne nieco innej tradycji.
To na koniec, panie doktorze, jeszcze jedno pytanie. Czy e, któryś z prezydentów złamał protokół dyplomatyczny, witając Nowy Rok? Czy nie zdarzyło się to jeszcze w historii?
Wydaje mi się z tego, o czym y, mogę, co, co wiem, wydaje mi się, że nie, jakichś rażących odstępstw od y, protokołu nie było. Raczej jeśli były odstępstwa, a zdarzało się tak, to były to spowodowane złym stanem zdrowia czy chorobą. No na przykład y, było tak, że naczelnik państwa Piłsudski y, odwołał, nagle trzeba było zmienić protokół dyplomatyczny, ponieważ po wizycie w Poznaniu w dwudziestym pierwszym roku y, zachorował i cały protokół w ciągu dosłownie kilku godzin trzeba było zmienić, ale całość spotkania i audiencji się udała. Natomiast było też tak, że naczelnik Piłsudski przyjmował chory życzenia w fotelu i wówczas ze zrozumieniem oczywiście ze strony korpusu nie wygłaszał przemówienia. Także są takie okoliczności, kiedy choroba na przykład nie pozwoli na pełne uczestnictwo w tym, natomiast wydaje mi się, iż należy zawsze łaskawym okiem spoglądać na polityków. No cóż, nikt nie jest doskonały.
I oby ten protokół dyplomatyczny również i w tym roku nie został złamany. Dziękuję, panie doktorze, za rozmowę. Przypomnę, że w naszym studiu w Gdańsku
Tak, dziękuję. Jeśli, jeśli mogę, jeśli mogę z Gdańska złożyć wszystkim widzom Polsatu i Państwu jak najlepsze życzenia noworoczne. Tradycyjnie wówczas kończono te życzenia toastem Kochajmy się i życzono do siego roku.
dziękujemy, <laughs> dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do siego roku również życzymy panu doktorowi. Janusz Sibora, historyk z Uniwersytetu Gdańskiego, był gościem Polsat News.